A niektórzy wystąpili i zeznali fałszywie przeciw niemu.
Myśmy słyszeli, jak on mówił: ja zburzę ten przybytek uczyniony ludzką ręką i w ciągu 3 dni zbuduję inny, nie ręką ludzką uczyniony.
Lecz i w tym ich świadectwo nie były zgodne. Wtedy najwyższy kapłan wystąpił na środek i zapytał Jezusa.
Nic nie odpowiadasz na to, co oni zeznają przeciw tobie?
Lecz on milczał i nic nie odpowiadał. Najwyższy kapłan zapytał go ponownie.
Czy ty jesteś Mesjaszem, Synem Błogosławionego?
Jezus odpowiedział.
Ja jestem. Ujrzycie Syna Człowieczego, siedzącego po prawicy Wszechmogącego i nadchodzącego z obłokami niebieskimi.
Wówczas najwyższy kapłan rozdarł swoje szaty i rzekł.
Na cóż nam jeszcze potrzeba świadków? Słyszeliście bluźnierstwo. Cóż wam się zdaje?
Oni zaś wszyscy wydali wyrok, że winien jest śmierci. I niektórzy zaczęli pluć na niego, zakrywali mu twarz, policzkowali go i mówili.
Prorokuj!
Także słudzy bili go pięściami po twarzy. Kiedy Piotr był na dole na dziedzińcu, przyszła jedna ze służących najwyższego kapłana. Zobaczywszy Piotra grzejącego się, przypatrzyła mu się i rzekła.
I tyś był z Nazarejczykiem Jezusem.
Lecz on zaprzeczył temu, mówiąc.
Nie wiem i nie rozumiem, co mówisz.
I wyszedł na zewnątrz do przedsionka, a kogut zapiał. Służąca, widząc go, znowu zaczęła mówić do tych, którzy tam stali.
To jest jeden z nich.
A on ponownie zaprzeczył. Po chwili ci, którzy tam stali, mówili znowu do Piotra.
Na pewno jesteś jednym z nich. Jesteś przecież Galilejczykiem.
Lecz on począł się zaklinać i przysięgać.
Nie znam tego człowieka, o którym mówicie.
I w tej chwili kogut powtórnie zapiał. Wspomniał Piotr na słowa, które mu powiedział Jezus. Pierwej, nim kogut dwa razy zapieje, trzy razy mnie się wyprzesz. I wybuchnął płaczem. Zaraz wczesnym rankiem arcykapłani wraz ze starszymi uczonymi w piśmie i cała Wysoka Rada powzięli uchwałę. Kazali Jezusa związanego odprowadzić i wydali go Piłatowi. Piłat zapytał go.
Czy ty jesteś królem żydowskim?
Odpowiedział mu.
Tak, ja nim jestem.
Arcykapłani zaś oskarżyli go o wiele rzeczy. Piłat ponownie go zapytał.
Nic nie odpowiadasz? Zważ, o jakie rzeczy cię Oskarżają.
Lecz Jezus nic już nie odpowiedział, także Piłat się zdziwił. Na każde zaś święto miał zwyczaj uwalniać im jednego więźnia, którego żądali. A był tam jeden zwany Barabaszem, uwięziony z buntownikami, którzy w rozruchu popełnili zabójstwo. Tłum przyszedł i zaczął domagać się tego, co zawsze im czynił. Piłat im odpowiedział.
Jeśli chcecie, uwolnię wam króla żydowskiego.
Wiedział bowiem, że arcykapłani wydali go przez zawiść. Lecz arcykapłani podburzyli tłum, żeby uwolnił im raczej Barabasza. Piłat ponownie ich zapytał.
Cóż więc mam uczynić z tym, którego nazywacie królem żydowskim?
Odpowiedzieli mu krzykiem.
Ukrzyżuj go!
Piłat odparł.
Co więc złego uczynił?
Lecz oni jeszcze głośniej krzyczeli.
Ukrzyżuj go!
Wtedy Piłat, chcąc zadowolić tłum, uwolnił im Barabasza. Jezusa zaś kazał ubiczować i wydał na ukrzyżowanie. Żołnierze zaprowadzili go na wewnętrzny dziedziniec, czyli pretorium, i zwołali całą kohortę. Ubrali go w purpurę i uplótłszy wieniec ciernia, włożyli mu na głowę i zaczęli go pozdrawiać.
Witaj, królu żydowski.
Przy tym bili go trzciną po głowie, pluli na niego i przyklękając oddawali mu hołd. A gdy go wyszydzili, zdjęli z niego purpurę i włożyli na niego własne jego szaty. Następnie wyprowadzili go, aby go ukrzyżować. I przymusili niejakiego Szymona z Cyreny, ojca Aleksandra i Rufa, który wracał z pola i właśnie przechodził, żeby niósł krzyż jego. Przyprowadzili go na miejsce Golgota, to znaczy miejsce czaszki. Tam dawali mu wino zaprawione mirrą, lecz on nie przyjął. Ukrzyżowali go i rozdzielili między siebie jego szaty, rzucając o nie losy, kto który miał zabrać. A była godzina trzecia, gdy go ukrzyżowali. Był też napis z podanym jego winy, jak ułożony. Król żydowski. Razem z nim ukrzyżowali dwóch złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej jego stronie. Tak wypełniło się słowo Pisma. W poczet złoczyńców został zaliczony.
Ci zaś, którzy przechodzili obok, przeklinali go, potrząsali głowami, mówiąc:
Ej ty, który burzysz przybytek i w 3 dniach go odbudowujesz, zejdź z krzyża i ocal samego siebie.
Podobnie arcykapłani wraz z uczonymi w piśmie drwili między sobą i mówili.
Innych wybawiał, siebie nie może wybawić. Mesjasz, król Izraela, niechże teraz zejdzie z krzyża, żebyśmy widzieli i uwierzyli.
Lżyli go także ci, którzy byli z nim ukrzyżowani. A gdy nadeszła godzina szósta, mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. O godzinie 9 Jezus zawołał donośnym głosem.
Eloi, Eloi, lama sabachthani.
To znaczy: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Niektórzy ze stojących obok, słysząc to, mówili:
Patrz, woła Eliasza.
Ktoś pobiegł i napełniwszy gąbkę octem, włożył na trzcinę i dawał mu pić, mówiąc:
Poczekajcie, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, żeby go zdjąć z krzyża.
Lecz Jezus zawołał donośnym głosem i oddał ducha.
Teraz chwilę.
A zasłona przybytku rozdarła się na dwoje z góry na dół. Setnik zaś, który stał naprzeciw, widząc, że w ten sposób oddał ducha, rzekł:
Prawdziwie, ten człowiek był Synem Bożym.
Były tam również niewiasty, które przypatrywały się z daleka, między nimi Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba Mniejszego i Józefa i Salome. Kiedy przybywał w Galilei, one towarzyszyły mu i usługiwały. I było wiele innych, które razem z nim przyszły do Jerozolimy. Pod wieczór już, ponieważ było przygotowanie, czyli dzień przed szabatem, przyszedł Józef z Arymatei, poważny człowiek rady, który również wyczekiwał Królestwa Bożego. Śmiało udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Piłat zdziwił się, że już skonał. Kazał przywołać setnika i pytał go, czy już dawno umarł.
Upewniony przez setnika, podarował ciało Józefowi. Ten kupił płótno, zdjął Jezusa z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie, który wykuty był w skale. Przed wejściem do grobu zatoczył kamień, a Maria Magdalena i Maria, matka Józefa, przyglądały się, gdzie go złożono.
Oto słowo Pańskie.